Honorową nagrodę Gwiazdy Dobroczynności otrzymuje pan Jerzy Stuhr. Serdecznie zapraszam.
To jest coś, powiem panu, chyba najbardziej poważnego, co robię w życiu. Bo tak to się, w aktora to się można też bawić, różne rzeczy robić, bawiąc siebie, bawić innych. Robiłem to przez lata w tym kraju. A nagle jak to wszystko się przekuwa w to, że naprawdę można komuś pomóc, a jeszcze dodatkowo pomaga człowiek, który to przeżył, no to jest tym bardziej wiarygodny, nie?